Witam serdecznie, z tej strony Crypto Anonym, a to są szybkie wiadomości świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Pamiętajcie, że to e, wszystko, co powiem, to jest moje prywatne zdanie i nie jest poradą inwestycyjną, po nią powinniście zgłosić się do odpowiednich osób. No i dobra, zaczynamy sobie. Zobaczmy, ile kosztuje Bitcoin. dwadzieścia tysięcy sześćdziesiąt i jest zero przecinek trzydzieści siedem procent na minusie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Ether zero przecinek siedemdziesiąt trzy procent na plusie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach i wynosi tysiąc trzysta sześćdziesiąt dolarów. Cały market cap praktycznie stoi nam w miejscu i wynosi jeden bilion jeden, prawie dwa miliardy dolarów, więc trzymamy. Zobaczymy, jak długo. Zobaczmy, co najbardziej pompowało nam w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. SafeMoon tutaj zrobił pięćdziesiąt trzy tysiące procent, ale oczywiście na zerowej płynności, więc na takie rzeczy nie patrzymy. T W T, czyli Trust Wallet Token pięć przecinek siedemnaście procent, Ravencoin cztery przecinek osiem procent, Uniswap dwa przecinek pięćdziesiąt siedem procent na plusie. Co najgorzej sobie poradziło? Celsius siedemnaście przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent na minusie, Helium dziesięć przecinek siedem setnych procent na minusie i Terra dwa przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procent na minusie. <clears throat> No dobra, zobaczmy sobie na wykres Bitcoina. Bitcoin płaściutko sobie tutaj idzie, trzymamy dwadzieścia tysięcy. Zobaczymy, kiedy to wyklepywanie dna nam się zakończy. No kiedyś się zakończy. I kalendarz na piątek siódmego października, mm, bo to jest wydanie właśnie na rano tego dnia. Dzień wolny w Chinach, Chiny cały tydzień święto narodowe sobie tutaj świętowali, ale o trzeciej trzydzieści w Chinach będziemy mogli już mieć wskaźnik P M I dla przemysłu. Em, później mamy o dwunastej spotkanie liderów w Unii Europejskiej. Em, o czternastej trzydzieści Stany Zjednoczone, zmiana zatrudnienia w sektorach pozarolniczych, później także stopa bezrobocia za wrzesień to wszystko i w Kanadzie także zmiana zatrudnienia za wrzesień. No i dobra, przejdźmy sobie od razu do wiadomości. Wiadomości zaczniemy od Unii Europejskiej, która zakazuje transakcji transgranicznych z Rosją na aktywach cyfrowych. I tutaj nowe sankcje obejmują wszystkie cyfrowe portfele, konta oraz usługi przechowywania kryptowalut, niezależnie od kwoty portfela. Więc widzimy, tutaj została Rosja pozbawiona kolejnych możliwości. Jednak jeżeli ktoś coś robi z rozumem, to jak najbardziej dalej będzie mógł tutaj używać kryptowalut, aby obchodzić sankcje. Tylko trzeba to robić z głową.
<clears throat> Następna informacja mówi ma-, nam, że mamy konferencję A I B C Sigma Summit za dwa tysiące dwudziestego drugiego już od czternastego do osiemnastego listopada na Malcie. Jest to jedno z największych wydarzeń sezonu z branży krypto. Event łączy w sobie cechy międzynarodowej konferencji branżów, branżowej, targów tematycznych i networkingu. No więc jeżeli ktoś się wybiera, no to może w komentarzach napisać, jak było. Deep Space Gallery, czyli nowa galeria N F T w Warszawie już od siódmego października, czyli dzisiaj w piątek będzie otwarta. Mm, co tutaj będziemy widzieć? Postmodernistyczne przeżycia galeryjne, gdzie świat wirtualny przenika z realnym, wspólnie zachęcając widzów do zatopienia w świecie emocji i wibracji. No tak, czyli wszystko powiedziane i nic jednocześnie. Mm, no dobra, jutro można się udać mm, i zobaczyć, co tam było, więc może jutro, jak mi się uda wybrać na taki pokaz sztuki w metaversie, y, to, to coś wam powiem o godzinie osiemnastej. No więc jest szansa. Lecimy sobie dalej. Bitcoin i Ether zawstydzą tradycyjne aktywa. Tak sobie twierdzą analitycy Bloomberga. Oczywiście chodzi o Mike'a McGlona i Jimmy'ego Douglasa, którzy tutaj twierdzą, że zdążą zdrożyć o wiele bardziej niż tradycyjne aktywa. No ja też tak uważam, bo inaczej ten program by tutaj nie istniał. Byśmy nie nagrywali tych audycji, gdybym nie rozumiał tego, że reszta aktywów zostanie w tyle, tak jak ostatnio dziesięć lat zostawała w tyle za Bitcoinem, mm, a teraz ta adopcja będzie trwała dalej. Miejmy przynajmniej taką nadzieję. Mamy jednak solidne fundamenty, aby tak się działo. Miejmy nadzieję tylko, że Europa ze swoimi prawami nie zgasi nam tego potencjału, bo jednak próbują zrobić wszystko, aby nam przeszkodzić. Jednak Bitcoin jest antykruchy i im bardziej go atakują, jest, y, wzmacniany. No ale zobaczymy, jak to się zakończy oczywiście. <clears throat> No i tutaj, em, Rada Polityki Pieniężnej nie podniosła stóp procentowych. Jaki był tego powód? Mało ważne, bo już każdy z Was wie, że nie podnieśli, że złotówka idzie raczej do piachu, a może zaczną podnosić. W każdym razie jest tu bardzo fajny filmik, który pokazuje naszego prezesa jak takiego, kurczę, em, on i jego żona wyglądają jak jacyś tacy, no, e, moi drodzy, no myślę, nie wiem, nie chcę oceniać, ale w każdym razie myślę, że prezes banku i osoba, która reprezentuje nas na polityce światowej jako prezes banku centralnego, no by mógł mieć troszeczkę więcej elegancji w sobie, e, niż czapka, no, baseballówka i wystająca koszula spod polaru. No ale może ja jestem przewrażliwiony po prostu i mam jakieś dziwne osądy ludzi po wyglądzie, no ale dobra. Do metaversu wkraczają i właśnie większość marek i widzimy także, że bank P K O wkracza do metaversu. Mm, mm.
Użytkownicy platformy będą mogli zobaczyć wystawę polskiej sztuki współczesnej zgromadzonej przez instytucję, poznać historię tego banku oraz zapoznać się z galerią kart płatniczych. Niesamowite, moi drodzy, niesamowite. No, też fajnie by było, gdybyśmy mogli pójść w tym metaversie i załatwić, nie wiem, wnioski kredytowe, wnioski, jakieś tam inne rzeczy bezgotówkowe, na które musimy czekać w banku, a tak to powinno się wejść, pyk, pyk, weryfikacja jakaś i na przykład, nie wiem, wyłączyć limit konta, włączyć jakieś tam inne rzeczy, które oczywiście nie polecam używać, bo nie warto używać pieniędzy ze swojej przyszłości. Pieniądze trzeba e, mnożyć na przyszłość, a nie ściągać z przyszłości na konsumpcję. To jest najgorsze, co można zrobić. No i następna wiadomość, recesja. O nie, tutaj procesor mówi, że to jest bardziej psychologiczne niż ekonomiczne. Chodzi o Lawrence Kot, e, Kotlikow. Mówi nam tutaj, że nie jesteśmy w recesji i że mm, tutaj to jest bardziej podkład psychologia niż prawdziwa ekonomia. Ja się oczywiście z tym nie zgadzam. Recesje wywołują banki centralne właśnie zmanipulowaniem stóp procentowych. Gdybyśmy mieli twardy pieniądz i stopy procentowe by były ustalane rynkowo poprzez popyt i podaż na pieniądz, jaki występuje w danej chwili, <clears throat> no to takie rzeczy by nie było albo by występowały skrajnie rzadko i bardzo szybko by mijały. Ale jednak kiedy jest z palca ustawiona stopa procentowa e, i pomnażanie gotówki, no to takie recesje i skoki hossy będą się zdarzały cyklicznie, tak jak to robią od prawie stu lat. I tutaj GameFi zapewni ludziom pracę, czy jeżeli stracą ją na rzecz robotów. Problem poruszany też już od dwóch setek prawie lat, jak się przemysł zaczął rozwijać na świecie, to ludzie już się bali, że stracą zatrudnienie na rzecz maszyn. Tak samo jest teraz, jednak mamy coraz więcej ludzi na świecie, a jednak maszyny nie wyparli tych ludzi. Mamy udogodnienia, oczywiście. Ludzie muszą robić coraz mniej rzeczy na te podstawowe rzeczy, aby przeżyć, typu rolnictwo i tak dalej, więcej maszyny wykonują, ale e, pamiętajcie, że te maszyny trzeba pilnować, programować, budować, rozwijać. Mamy planety do kolonizacji, może jak technologia się rozwinie, to jeszcze kolejne planety i tak dalej, i tak dalej. I na pewno e, myślę, że jeżeli będzie odpowiedni system monetarny, to ludzkość nie ma co się bać na brak pracy. Najwyżej będziemy uprawiać główną pracę. <clears throat> Kolejna wiadomość to idziemy do Fidelity, który uruchamia fundusz na Ethereum.
Fidelity złożyło klientom ekspozycję na E T H zgodnie z dokumentem złożonym właśnie w S E C u dwudziestego szóstego września. <clears throat> No, więc tutaj widzimy, że firmy się por-, podstawiają, e, robią aktywa na następną hossę, widzą tutaj, em, obroty, widzą rozwój, bo gdyby tak nie było, e, i że w przyszłości by na przykład Ether miał nic nie znaczyć większego niż teraz i tak dalej, no to myślę, że te ekspozycje by nie były potrzebne, ale oni doskonale wiedzą, że tam hajs będzie napływał bardzo dużą ilością. Tutaj w ogóle ten fundusz minimalną kwotę wpłaty ma pięćdziesiąt tysięcy, <clears throat> jak dobrze kojarzę. Nowy fundusz akceptuje minimalne inwestycje zewnętrzne w wysokości pięćdziesięciu tysięcy dolarów i odnotował już ponad pięć milionów U S D w zgłoszonej sprzedaży. No, więc, e, więc widzimy, nie jest to dla jakichś płotek, mm, a rozwój tutaj w stronie krypto, e, idzie do przodu i firmy to wykorzystują. Dodatkowo widzimy tutaj kolejną firmę Bitwise, e, który wprowadza kolejny E T F, e, B w web, e, który będzie s-, tutaj mm, ekspozycję dawał na pięć kategorii spółek Web trzy. No, więc widzimy tutaj, idziemy w tym kierunku, więc myślę, że mamy dobre czasy przed nami do rynku kryptowalut. Martwi mnie tylko te pogróżki o wojnach. E, miejmy nadzieję, że się skończy nagrożeniem palcem i tych atomówek nikt nie użyje, no bo wtedy myślę, że nie będziemy mieli co tutaj zbierać. No i ostatnia wiadomość, banki centralne złamią kryptowaluty. BlackRock ma złe wiadomości. <clears throat> BlackRock już w poprzedniej, e, analizie wykazywał, że jeżeli rezerwa federalna będzie podnosić stopy w otoczeniu odpornej na podwyżki inflacji i wysokich oczekiwań inflacyjnych, gospodarka U S A czeka bolesna i głęboka recesja. Keynowska koncepcja gospodarki i interwencjonistyczny rząd bynajmniej nie stanowią dla giełdy stabilnego otoczenia. Nierównowaga podaży i popytu ma miejsce przede wszystkim w usługach i jest fundamentem, na którym opiera się rosnąca inflacja. I tutaj według BlackRock agresywna polityka rezerwy federalnej będzie kosztować U S A trzy miliony bezrobotnych i P K B niższe niż, e, niższe nawet o dwa procent, gdzie tamten sobie analityk profesor mówił, <clears throat> że nie mamy w ogóle prawie bezrobotnych, ale warto zwrócić uwagę, że te wszystkie wskaźniki są zakłamywane, tak samo inflację mamy sporo wyższą, tak samo bezrobocie jest sporo wyższe w Stanach. E, warto zwrócić uwagę, że tam, e, chyba jeżeli ktoś jest trzy miesiące już bezrobotnym, to w ogóle się nie bierze do liczenia, że jest bezrobotnym, bo jest wtedy już długoterminowym bezrobotnym czy coś, więc absurd na absurdzie, żyjemy w czasie po prostu, nie wiem, nigdy w życiu, za jak byłem młodszy, nie wyobrażałbym się, że takie, takie jaja mogą być robione na świecie.
No ale trudno. Zobaczymy, jak z tego wyjdziemy. Myślę, że będą musiały nastać naprawdę ciężkie czasy, żeby ludzie znowu stworzyli, e, no, mocnych ludzi i ci mocni ludzie stworzą dobre czasy, no a dobre czasy stworzą słabych ludzi i znowu się cykl zamknie, ale niestety tak to musi być. Dobra, przejdźmy sobie do analizy. Dobra, mempool sześć satoshi za byte, jeden blok, to jest najwyższa opłata w tym bloku. Bitcoin działa bardzo dobrze. Ether piętnaście Gwei zero przecinek czterdzieści trzy dolara, więc też działa bardzo dobrze. Przepływy sześć tysięcy dziewięćset dwa bitcoiny wpłacone na giełdy, dwa tysiące piętnaście etherów wpłacone na giełdę, osiem B N B wyciągnięte z giełd i wyciągnięte pięćset sześćdziesiąt sześć milionów dolarów, więc widzimy wszystko negatywnie. Jednak dwadzieścia tysięcy się nam wstrzyma. Tak to wygląda na wykresie. E, tutaj ładnie nam spada <clears throat> ilość bitcoinów z giełd, więc widzimy, że ktoś się po to powolutku sobie wyciąga. Już mamy tylko dwa miliony i pięćdziesiąt tysięcy bitcoinów, e, według tego balansu, który tutaj jest liczony przez CoinGlass, e, CoinGlass. Dobra, zobaczmy sobie wolumen na futuresach, siedemdziesiąt osiem miliardów, em, więc tutaj nic się ciekawego nie dzieje. Likwidacje siedemnaście i pół miliona w longach i dwadzieścia dwa i pół miliona w shortach. Dwustutygodniowa średnia krocząca, cały czas jesteśmy pod nią. E, longi do shortów czterdzieści dziewięć przecinek siedemdziesiąt trzy procent longów i pięćdziesiąt przecinek dwadzieścia siedem procent dla shortów. Likwidacja w ostatnich dwudziestu czterech godzinach czterdzieści cztery miliony dolarów. Nasz strach i chciwość wynosi dwadzieścia sześć, więc strach troszeczkę się nam uspokaja, bo im dłużej będziemy na tym dnie, no to ten strach zazwyczaj będzie tak się wahał od ekstremalnego do strachu. <clears throat> No zobaczymy, kiedy w końcu z niego wyjdziemy. Jesteśmy już ponad trzy miesiące, jak dobrze kojarzę, tak? trzy miesiące? Ile my jesteśmy? Gdzie jest mój wykres? sto osiemnaście słupków gdzieś mniej więcej jesteśmy na tym dnie. No myślę, że do dwustu możemy dociągnąć, chociaż niekoniecznie. To jest taki mój strzał, że tak między sto czterdzieści a dwieście pewnie będziemy sobie siedzieć. Zobaczymy, kiedy Fed zmieni zdanie, kiedy wymięknie i nie będzie już mógł, e, podnosić sobie stóp procentowych. Crypto Bull, e, Crypto Bitcoin Bull Run Index wynosi siedem, więc cały czas siedzimy praktycznie na dnie. Ordery przy dwudziestu i pół tysiąca dolarów mamy dwadzieścia jeden i pół tysiąca bitcoinów na sprzedaż, czyli bardzo dużo. Przy dwudziestu tysiącach mamy dwa tysiące na zakup, a przy dziewiętnaście i pół mamy dwadzieścia dwa i pół tysiąca na zakup, czyli bardzo dużo. To są oczywiście <clears throat> zlewarowane pozycje na futuresach. <clears throat> A same fizyki to mamy pięć tysięcy pięćset na sprzedaż przy dwudziestu i pół, więc tutaj sporo. Na zakup pięćset siedemdziesiąt przy dwudziestu tysiącach i dziewiętnaście i pół tysiąca to mamy trzy tysiące osiemset do kupna, więc tutaj widzimy małą przewagę na stronie sprzedaży, więc może te dwadzieścia tysięcy się nie utrzymać. No dobra, no to tyle. Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca. Zostaw komentarz, na, z-, napisz komentarz, zostaw łapkę w górę. Jeżeli Ci się podoba, zostaw subskrypcję i dzięki, że jesteś. Pozdrawiam, elo, hej.